Mając w tej chwili zablokowaną maszynę, udało się to jakoś zrobić. Przede wszystkim dostajemy sygnał od urządzenia, diody zaczynają nam, przynajmniej ta jedna tutaj dioda po tej stronie zaczynają na, zaczyna nam migać. I teraz w tym momencie zaczynamy od pierwszej rzeczy, czyli rozblokowywanie, tak? Tutaj nie słyszymy, nic się w tej chwili nie dzieje, znakiem tego, że musiał nam zostać gdzieś gwóźdź. No i sztyft. No i faktycznie z przodu na maszynie widzimy sztyft, który pozostał. I w tym momencie, żeby tą maszynę rozblokować, odpinamy. Sztyft mamy tutaj zablokowany w pobijaku, tak? Musimy go sobie wyjąć, podważając go do góry, tak żeby nam tutaj wyszedł. I automatycznie pobijak, który znajduje się tutaj z tyłu, cofnął się do pozycji wyjściowej, a tutaj sztyft został zmasakrowany z racji na kilka uderzeń w jedno, w jedno miejsce, tam gdzie były sztyfty bijane. W tym momencie zabezpieczamy i maszyna z powrotem pracuje.